No, witajcie, z tej strony ShooterXS i tak jak zapowiadałem w poprzednich filmikach, tym razem mój filmik będzie z komentarzem. Sorry, że w poprzednich filmikach nie mogłem go umieścić, ale po prostu mój mikrofon był, że tak powiem, trochę zepsuty i po prostu było słychać straszne szumy. Ale teraz powinno być dobrze, powinno mnie też być słychać tak nawet wyraźnie. Nie wiem, czy będzie bardzo wyraźnie, no ale powinno być lepiej niż wtedy by było. No i pewnie jak zauważyliście, pierwszą różnicę oprócz komentarza między moimi poprzednimi filmikami to to, że tym razem gram komandosem, a nie żołnierzem, tak jak to grałem w moich poprzednich trzech filmikach. Postarałem się, żeby mi dobrze wychodziła ta gra, gdyż dawno nie grałem tą postacią. Nie wiem, zobaczymy, jak to się potoczy. Więc trzeba trochę pograć i zobaczyć, jak to nam będzie szło. O kurde, jeszcze drugi komandos mi od tyłu zaszedł. A, no dobra, to był nasz, lol. No masz, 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 masz. No dobra. Aj. To nam nie wyszło. Nie wiem, próbna partia mi szła nawet dobrze, więc tutaj może też powinno być dobrze. Zobaczymy. Kurde, ciągle mówię, zobaczymy. O, no, jak pewnie zauważyliście już wcześniej, w tej grze występują dwie nacje. Na Nationals oraz Royals. Ja właściwie przez cały czas gram na Nationalsach. Nie wiem, bardziej mi się podoba gra na nich. Nie wiem dlaczego, ale po prostu jakoś tak. Właściwie Battlefundsy wszystkie mam zamówione tylko na Nationalsów. Kurde, no. Lol. Big lol. No wyłaź, wyłaź, wyłaź. Giń. Dobra. A, ktoś wlazł w pułapkę. Oż ty, kurde.
Ach. Nie jedzie jakoś super fajnie, no ale... No dobra. Nie jest też całkowicie źle, no. Jak gracie komandosem, to radziłbym wam ulepszać kamuflaż, żeby on był ulepszony na maksa, bo wtedy ten jednak bardzo dobrze się kamuflujecie i po prostu można się, jakby łatwiej się ten ukryć. Nie wiem, czy go zabiję, czy nie. Ktoś inny go zabił. Trzeba się hilnąć. Powiem wam, że ja jednak bardziej wolę używać snajperki, ale to jest mapa dla snajperki taka nie tegesowata. Giń. Dobra, trzeba się ukryć. Ono, pułapkę miałem postawić, no. Ała, ała, ała. Super. A, jak widzicie, wygrywamy tą partię, moje straty 8-4. Nie jest źle, ale też nie jest jakoś... Chociaż... Nawet dobrze jest. No i kurde, ruszył się. LOL. Dub, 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 dub. Nie wiem dlaczego, ale ten mój nóż zadaje strasznie małe obrażenia. Nie wiem, czy coś się zmieniło, czy nie. Ale nie wiem, czemu tak się dzieje. Nie wiem, może mam... Nie, no na pewno mam ten... Na pewno mam super nóż kupiony. Tak, to jest na pewno super nóż. Jeszcze potem po filmiku sprawdzę, no ale... Wszystkie punkty mamy przejęte. Ojej, oj. No i się nam nie udało tym razem. O, strzał w głowę. Ha, ostatnie zabicie zdobyliśmy. No, tym razem będę grał tylko jedną partię, bo muszę sobie kupić potem limit. Ale to też jest już dość późno, już jest północ, więc będę kończył. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Jak nie, to komentujcie. Znaczy nie komentujcie, tylko piszcie, co wam się nie podobało. Subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Wiemy wszyscy, o co chodzi. Cześć!